Czasami trudna sytuacja w życiu może stać się impulsem do rozwoju. Zapraszam na wywiad z kobietą, która stworzyła wyjątkowe miejsce w Mikołowie. Cześć Betinka, bardzo się cieszę, że do nas zawitałaś.
Cześć.
Na początek może powiedz nam, ile masz lat i od jak dawna pracujesz w tym zawodzie.
Więc tak, e, mam trzydzieści jeden lat, w zawodzie pracuję około sześć lat. E, najpierw pracowałam w gabinecie masażu, później w takim spa i na koniec wylądowałam u siebie w gabinecie.
O, czyli parę dobrych lat minęło od zdobycia dyplomu, tak?
E, dokładnie tak, parę dobrych lat minęło, e, zdobywając ten dyplom umiejętności. Na początku nie wiedziałam tak naprawdę, jak ta praca i z czym się w ogóle wiąże ta praca. Wiesz, wszystko na początku wydaje się inne, a w praktyce później wychodzi też coś innego, nie?
No tak, tak bywa czasem. A co skłoniło Cię w ogóle do, do pracy w takim akurat zawodzie? Bo to łatwe nie jest.
E, wiesz co? No właśnie.
<laughs>
<laughs> Przede wszystkim e, muszę, wiesz co, zacząć od tego, że nie wiedziałam, co w życiu robić i od czego zacząć. Pracowałam, e, przepracowałam lata w różnych e, zawodach, e, w różnych pracach, czy to umysłowych, czy e, fizycznych. Wiesz co, napotkałam tylko mobbing albo wyzysk i jako młoda dziewczyna wyjechałam później za granicę do Niemiec, żeby zarabiać pieniążki, no a później wróciłam do Polski z powrotem.
No, czy to był główny powód? To był główny powód, że wróciłaś w ogóle i zaczęłaś w Polsce, tak? No bo to jest, wiesz, no początek, zaczynanie wszystkiego od zera, tak jakby.
E, dokładnie tak, e, było na pewno ciężko, ale wróciłam z powodu e, ciężkiej choroby mojej mamy.
O, strasznie mi przykro.
No, dzięki. Moja była, moja mama była dla mnie taką motywacją, wiesz, bym zaczęła interesować się masażami i rehabilitacją i w sumie od tego się wszystko zaczęło. Jej choroba powodowała przykurcze mięśni i analizując cały system zdrowia w Polsce, wiesz, myślę, że tacy ludzie mają bardzo ciężko i nie stać ich na rehabilitację i postanowiłam wziąć sprawę w swoje ręce i rehabilitować mamę w domu.
No to dosłownie wzięłaś sprawy w swoje ręce.
Wiesz co, tak, motywacją, tak jak mówiłam, była choroba mojej mamy. Chciałam zdać wszystkie te egzaminy celująco, by wszystko wiedzieć o możliwościach, jakie daje masaż. Bo choroba mojej mamy tak naprawdę cały czas postępowała, a ja musiałam naprawdę sporo dowiedzieć się w tym temacie, żeby jej pomóc.
To rozumiem, że nasza służba zdrowia i pomoc osobom chorym są po prostu no, niedostosowane albo niewystarczające, tak?
Wiesz co, to jest skomplikowane, bo przypadek mojej mamy był ciężki, by cokolwiek w ogóle dostawać od państwa.
Strasznie przykre, strasznie, wiesz, ponieważ wydaje mi się, że takim ludziom państwo powinno pomagać. Nie?
Wiesz co, są świadczenia, ale dla osób, które mogą same wypełnić wnioski, nie? O stopień niepełnosprawności, a takie osoby, które już nie potrafią się podpisać i są w takim stanie ciężkim, no to wtedy są już skazane na rodzinę. Takie mamy niestety prawo.
No strasznie przykre, strasznie się smutno tego słucha, wiesz. Ale wracając do tematu masażu, chciałabym Cię zapytać, czy taka rehabilitacja w domu spowodowała w ogóle jakieś pozytywne efekty u Twojej mamy?
Oczywiście, że tak. Mama miała ogólnie przykurcze mięśni dłoni i nóg oraz zanik masy mięśniowej, co powodowało strasznie cierpienie. Masaże jak najbardziej poprawiały ruchomość tych mięśni, lepiej się chodziło, ruszało dłońmi, nogami i tak dalej.
Czyli rozumiem, że Twoja pasja zrodziła się z choroby do bliskiej osoby.
Można tak powiedzieć, nawet dokładnie tak, bo zaczęłam się interesować właśnie od początku choroby mamy masażami i rehabilitacją. No a można też powiedzieć, że skończyło się na pasji, bo kocham pracować z ludzkim ciałem do dzisiaj.
A zajmujesz się też masażami relaksacyjnymi?
Jasne. Zrobiłam dodatkowe kursy z masaży orientalnych. Bardzo lubię masaże wykonywać lomi-lomi, tajskie czy balijskie.
A które lepiej lubisz wykonywać? Masaże relaksacyjne czy takie zdrowotne? No te, chyba te trudniejsze, niezdrowotne są takie bardziej ciężkie, bo trzeba trochę siły już mieć bardziej.
A tu... E, tak, dokładnie, ale wiesz co? To zależy od tego, czy mnie coś nie łupie w kręgosłupie, <laughs> wiesz?
No tak.
Nie, żartuję oczywiście. Wiesz co, zdrowotne jak najbardziej, bo bardzo lubię pomagać e, ludziom, którzy e, tą pomoc potrzebują, nie? Także jak najbardziej zdrowotne.
A super. A czy mogłabyś opowiedzieć o Twoim gabinecie i o tym, jak powstał? Bardzo jestem ciekawa tej historii.
Jasne. E,
I dlaczego ta, ta nazwa gabinetu jest taka, taka niezwykła?
no właśnie, okej, to może zacznę od tego, że zawsze chciałabym, chciałam być swoim szefem. E, miałam zawsze multum pomysłów w głowie, które chciałam w życiu zrealizować i największym takim moim prawdziwym marzeniem było posiadanie własnej firmy. Ogólnie, Aga, muszę Ci powiedzieć, że ja nie lubię <laughs> pracować dla kogoś, dlatego że mam specyficzny charakter. Ty troszeczkę wiesz, o czym tutaj mówię.
No tak, znam, <laughs> znam to akurat.
<laughs> I czasem ciężko się ze mną dogadać. Ale co do nazwy. Nazwałam mój gabinet Laboratorium Ciała i Duszy, ponieważ pracuję jako masażysta i mam do czynienia z ciałem pacjenta, ale też z jego duszą poprzez bioenergoterapię, bo prowadzę tutaj bioenergoterapię, czyli leczenie energią. Prowadzę reiki, czakroterapię. Dlatego też powstało właśnie, tak jak mówiłam, ta nazwa Laboratorium Ciała i Duszy, bo dusza tutaj też może być w jakimś sensie u nas uleczona.
A z tego, co kojarzę, to prowadzisz też kręgi kobiet i ceremonię kakao. Zresztą byłam na jednej z takich ceremonii, było rewelacyjnie, było to magiczne przeżycie, ale, ale jakbyś mogła przy, przybliżyć bardziej, o co chodzi.
E, jasne. Zawsze chciałam, wiesz, żeby ten gabinet był miejscem dla ludzi, żeby to nie był zwyczajny gabinet masażu, gdzie wykonujemy masaże, bioenergoterapię, ale by ludzie mogli poczuć tutaj dobrą energię i spokój. Te kręgi kobiet i ceremonie kakao to przede wszystkim, można powiedzieć, czas poświęcony dla samych siebie. Przychodzą tutaj ludzie, którzy, wiesz, chcą zaczerpnąć wiedzy o bioenergoterapii lub po prostu spędzić ciekawie czas w gronie kobiet.
Ten twój gabinet to po prostu magiczne miejsce. <laughs>
Wiesz, wiesz co, często słyszę to od moich klientów.
Życzę Ci dużo sukcesów, Betinka, i oby Twój gabinet rozwijał się przez cały czas. <laughs> Ja też bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo, Agnieszka. Dzięki za wywiad. Cześć.